A dzień dobry, panie Wojtku.
Siemanko.
Gdzie pan tutaj za-, zawitał?
No, no przyjechaliśmy na bazar.
Po-, podobno pan całą noc nie spał?
Już nie mogłem się doczekać. Kiedy na bazar? Kiedy na bazar?
Pan prosto z Motozłazu jedzie.
No tak. No nie tylko ja, bo i także i ty.
Prawdopodobnie dziesiąte miejsce od końca.
Nie, to zależy jak tabelę odwrócisz, to będzie pierwsze. Na pewno będzie pierwsze.
Dobra, chodź pan, bo podobno to jakąś nową M Z-kę mają.
No właśnie widzę, jest.
Słuchajcie, moi drodzy, bo tutaj dostaliśmy informację od kolegi Adama, że ma fabrycznie nową M Z-kę z przebiegiem sześćset trzydzieści dwa kilometry. Od trzydziestu lat nieużywana. Zaraz oczywiście zrobimy obdukcję, ale najpierw się przywitamy z kolegą Adamem. Słuchajcie, moi drodzy, obok tego motocykla nie możemy przejść obojętnie, gdyż ma on na liczniku sześćset trzydzieści dwa kilometry, jak wam pokazywałem. No i oczywiście okiem M Z-owicza sprawdzimy, czy ten motocykl jest rzeczywiście taki fabrycznie nowy. Słuchajcie, zobaczcie tutaj na przykład na śruby do kierunkowskazów. No tutaj widać, że nic nie było odkręcane. Tak samo ze śrubami, które znajdują się przy błotniku. Oczywiście podkładki tak jak w oryginale, czyli większa podkładka tutaj, z tyłu dwie, wszystko się zgadza. Zobaczcie sobie tutaj, też nie było nic odkręcane. Nakrętka koła też nie dotykana. Oczywiście oryginalny nakładka wentelka. Oponki. Oponki oczywiście pneumanta.
No, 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 no słucham cię, słucham cię.
Bardzo szybko idzie stwierdzić, czy M Z była jeżdżona, gdyż jeżeli cokolwiek było jeżdżone, no to felga, a tu jest felga w idealnym stanie. Wersja oczywiście na hamulcu bębnowym, aczkolwiek na Niemcy takie wersje właśnie wychodziły. Tutaj, żeby Wam powiedzieć, jest to osiemdziesiąty dziewiąty rok, czyli już wersja na kierunkach plastikowych, aczkolwiek, e, tak jak widzicie, jeszcze na pojedynczym zegarze. Tutaj musiałem zasięgnąć wiedzy u troszeczkę lepszych speców niż ja, a mianowicie wiedzy w Niemczech i rzeczywiście takie egzemplarze wychodziły. Tutaj kolega Adam poprosił mnie o ekspertyzę tego motocykla. No i powiem Wam uczciwie, że po obdukcji tego wszystkiego, co tutaj widzę, wydaje mi się, że ten motocykl jest, myślę, że fabrycznie nowy.
Ale oczywiście jeszcze tutaj obejrzymy wszystkie newralgiczne rzeczy. Typu zobaczcie śruby. Tutaj też wszyściutko widzimy, że tu nic nie było dotykane. Oczywiście z tyłu tutaj tak samo. Gumy. Oryginał. Podnóżki. Jeszcze czuć fabrykę. Także moi drodzy, moim zdaniem jak najbardziej maszyna oryginalna. Zobaczcie, nawet zwróćcie uwagę na tutaj podkładkę pod y, uszczelkę bakelitową. To wszystko też wygląda jak fabrycznie nowe. Wersja oczywiście bez y, obrotomierza, tak jak Wam mówiłem, czyli, czyli silnik też jest bez wyjścia obrotomierza. Tutaj też warto zwrócić uwagę na taki tutaj y, hermetyczny, taki hermetyk specjalny, który był stosowany przy składaniu nowego silnika, czy przy składaniu silnika ogólnie. Też wszystko wygląda na bardzo ładne. No cena oczywiście zaporowa dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, aczkolwiek mam dla Was informację, maszyna się sprzedała. Ale rzućmy jeszcze okiem, oczywiście tutaj zobaczcie, wszystko nówka, tu praktycznie nie ma żadnego stanu zużycia tego motocykla. Patrzymy jeszcze tutaj na tylną oponę, jak na przednią patrzyliśmy. I też opona jest oczywiście pneumat. Także moi drodzy, moim zdaniem jeszcze jedną rzecz można by sprawdzić, a mianowicie mocowanie lampy. No nie, tutaj wszystko jest w najlepszym porządku, czyli gumka, podkładka, to wszystko jest niezużyte. Oczywiście tutaj też lampy, kierunki, wszystko w oryginale. Tłumik. Mamy E T Z sto dwadzieścia pięć sto pięćdziesiąt, tak jak fabryka to wypuściła. Więc moi drodzy, mogę stwierdzić w stu procentach, że jest to jak najbardziej oryginalny motocykl. Myślę, że z fabrycznym przebiegiem sześćset trzydzieści dwa kilometry. Zresztą też wystarczy spojrzeć na siedzenie. No, w takim stanie zachowania niestety już motocykli się nie spotyka. Ładny, nie?
Taka ładna, nie?
Nowa to ładna.
Tylko że to słabe, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt słabe, kurde.
No co ty mówisz?
Miałem taką sto pięćdziesiąt i...
My całą Polskę tym objechali.
Jak to wygląda?
Nówka.
Nówka, nie?
Nówka.
Widzisz? Simson też ma takie, widziałeś? Ja ci wczoraj tłumaczyłem, nie?
O, widać, że nówka, bo to wiesz, wszystko jest, zobacz. Co byś nie naciskał, to wszystko jest takie sztywniutkie, no.
No, takie sztywne, nie? Ale trzydzieści koła?
Znajdź taką z takim przebiegiem. Panie Wojtku, jak pan ocenia stan tej maszyny?
No bardzo ładnie.
dwa pięć jeden to to nie jest.
No nie jest, ale, ale stan jest ładny, nie?
Widziałem, że pan wyhaczył tam pompkę pod yy, siedzeniem.
No. Jest.
Jeszcze jest.
<laughs> Jeszcze jest.
Nie wiem, czy by się panu taka nie przydała.
Nie mam.
Maszyna już sprzedana, to tam wiesz.
Ja mam. Nie, nie, nie.
Może się delikwent nie, nie dopatrzy.
Może tak.
A tu tak powinno być. Właśnie mało, mało, tak, nie ma linki do obrotomierza, mało ludzi o tym wie.
Ja wiem, bo jest zaślepione, bo nie ma linki do obrotomierza. No.
E, tutaj, moi drodzy, też nie ma stopek, yy, znaczy stopki centralne są, nie ma stopek kierowcy. Natomiast to wszystko oczywiście jest, zostało odkręcone tutaj do transportu. No powiem wam, że bardzo ładna sztuka. A pan Wojtek co powie?
Nie patrzę o tym kraniku, nie? Czy to...
No oprócz tego kranika, bo ten kranik to jest, wydaje mi się, że kurczę, nie wiem ci powiem, nie.
Mówię, czy to z tych nowszych Saksonów, czy to jest jakiś...
Tego akurat nie mogę rozgryźć.
No, ale to myślę, że to nie od tego modelu.
O. No nie.
Ktoś coś już...
A tu Wojtusiego zapłonu? Nie, no wszystko, wszystko fabryka.
Nie, zapomniałem. No, no.
Nawet to jest to, co zawsze ty poszukujesz.
No, znaczy, to jest to, ale nie ma...
No właśnie to.
Ja to wolę tą półkę plastikową. No to nie ma, bo to nie musi. Albo to, albo to. Znaczy, bo to się no... No,
Panie Wojtku, widzowie w komentarzach pytają mnie, czy pan by zapłacił taką kwotę.
mnie nie stać.
Ale znamy takiego, co by zapłacił.
No, może by i zapłacił.
Ale maszyna sprzedana, to nie zapłaci.
No już nie zapłaci.
Moi drodzy, tutaj idziemy, idziemy, Wojtuś, zaraz będziemy się przewachadzać. Natomiast zobaczcie, tutaj jeszcze kolega Adaś ma do sprzedania B M W G S R sto. Fajnie zachowany, wrzosowy kolor. Tak jak tutaj widzicie, R sto G S nawet. dwadzieścia trzy tysiące złotych. Numer telefonu macie podany. Rzućcie sobie okiem, jak fajnie maszyna się prezentuje. No i tutaj mamy jeszcze I W L Berlin, bo tak się nazywa ten skuter. Berlinka mamy wystawione za sześć i pół tysiąca złotych, sześćdziesiąty pierwszy rok. Powiem Wam uczciwie, że choruję na tego typu skuter. Tak jak wiecie, kto mnie obserwuje, mam I W L Trolla. Berlin by mi się przydał, no tutaj troszeczkę stan tego Berlina tylko mnie martwi, inaczej by już dawno był w mojej kolekcji. I myślę, że cena jest jak najbardziej adekwatna, bardzo przyzwoity stan.
Moi drodzy, tutaj jedziemy dalej z cenami motocykli. Macie Hondę za sześć tysięcy dwieście. Ona z dokumentami?
Yy, z kwitami, niemiecki.
Ma dokumenty niemieckie. Simsonek?
Simson czwórka.
Simson cztery tysiące. Śmiem twierdzić, że bez dokumentów.
Węgry.
Ale bez dokumentów, ok. Dobra, dalej mamy B M K.
B M K szesnaście.
szesnaście tysięcy. Jaki to jest, jaki to jest model?
cztery osiemset. Który rok jest ten Maciek na te B M ki?
osiem trzy.
K D trójka.
Dobra.
Wszystko z Węgier.
Dobra, moi drodzy, tutaj motorynkę mówiłeś?
cztery osiemset.
cztery osiemset, dobra.
I K D trójka.
I K D trzy tysiące. No, kadecik zachowany w przyzwoitym stanie.
I Jawa dwa pięć.
Myślę, że bardzo fajna baza do podjęcia renowacji. Motocykle z Węgier, czyli praktycznie bez dokumentów, natomiast można sobie, można sobie zarejestrować albo na zabytek, albo spytać w Wydziale Komunikacji, albo konserwatora, czy taki motorower Wam zarejestrują, bo się troszeczkę przepisy zmieniły. A tutaj też macie jeszcze Jawę za dwa tysiące dwieście złotych. A chyba nawet bardziej C Z niż Jawę. Moi drodzy, na motobazarach można kupić prawie wszystko. Można kupić też komplet uszczelek. Zobaczcie. Zakład numer sześćdziesiąt osiem, komplet kartonowych uszczelek motocyklowych czterdzieści pięć złotych, W S K sto dwadzieścia pięć. I dalej też mamy właśnie takie komplety. Coś fajnego. Moi drodzy, a tymczasem spotkaliśmy tutaj na sprzedaż Awo Simsona Turista. W fajnej patynce zachowany. Zobaczcie sobie te wszystkie szparunki, to wszystko ładnie widoczne. I Awosik jest w cenie trzydziestu tysięcy złotych, zarejestrowany na żółtą tablicę rejestracyjną. Z tego co widać, to gdzieś po Saint-Tropez nawet jeździł. Sanremo, Lindau, Bodensee, o to jakieś szwancarski. Ale w każdym razie w ładnym stanie zachowania. Moi drodzy, a tymczasem chyba najładniejszy spotkany dzisiaj motocykl. Jak się nie mylę, jest to Douglas. Prawdopodobnie tutaj mamy rocznik i model. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok, trzysta pięćdziesiąt centymetrów pojemności. Zobaczcie, jak ładnie odrestaurowany. Ogólnie bardzo ładna kolorystyka, czyli czarny zmieszany z takim granatem oraz srebrnym. Zobaczcie, jaką kiedyś mieli wizję. Kto by pomyślał, żeby na tablicy zamontować taką lampkę, która jednocześnie jest świecącą do tyłu oraz podświetleniem lampy. Coś pięknego.
Tylko nie wiadomo, czy na sprzedaż jest. Nie wiadomo, kogo pytać. Pana może?
O co?
O ten motocykl, czy jest na sprzedaż?
W zależności jaka kubka będzie leżała.
O, dobrze, to wyłączamy kamerę. No to jak już jesteśmy, to standardowo pytamy o ceny motocykli, motorowerów w sumie. Romecik?
tysiąc siedemset złotych, tysiąc siedemset złotych, ta i tysiąc sześćset złotych.
Promocja dzisiaj jest.
W hurcie sześć tysięcy.
<laughs> Dobry. W hurcie sześć tysięcy. Moi drodzy, to za samą myszkę Miki. To jest z pięćset plus. A co to w ogóle za maszyna? Bo ja tego nie poznał.
E, Riga.
Riga, okej. To, to mógł nie poznać.
Parametry podobne do M Z.
Tak, parametry. Ale tutaj ceny są dobre według mnie, nie? Po tysiąc siedemset. To takie weekendowe promocje widzę.
Tak, tak, typowo. Powakacyjnie.
Czyli moi drodzy, widzicie, kolejny raz warto przyjeżdżać na Moto Bazar w Poznaniu, bo tutaj można kupić bardzo fajne maszyny w bardzo przyzwoitych cenach.
Tak?
No trzeba kurwa do, do gardziela paliwa.
Nie no, może trzeba podpompować go.
Iskra bomba.
O, i to mechanika odręczna
Wlej mu trochę tego paliwa do gardziela. No po co?
Ale będzie chodził. Za tysiąc bierzemy go.
za tysiąc siedemset.
Tysiąc!
siedemset.
Tysiąc!
Ale, ale zaraz na chodzie będzie.
siedemset. No.
Za tysiąc to ja też go wezmę.
O, kolejka się robi.
To dobrze, zainteresowany jest.
Masz, masz ten klucz?
Ja nie mam, ale
No, ręką się dokręci, pewnie wystarczy.
Masz to... Zobacz majster to strzał, strzał i chodzi.
to sztor, to sztoromet jest. O! I tu widać rękę fachowca.
Popuka.
Popukał, postukał i...
No świetnie, no to sprawdzimy.
O, majster. Coś nie może. <laughs> Nie ma.
Słuchaj! A, ej, blisko, blisko. Moi drodzy, widzicie, tutaj też dzieją się cuda. Przyszedł, popukał, postukał, świecę wyczyścił, maszyna chodzi.
Jakieś,
Mam, mamy deal czy nie?
jakieś kabelki, coś.
Mamy deal czy nie, bo to...
Puknął świecę, ale nie wyczyścił.
No ale to może o to puknięcie chodziło.
Zobacz, jeszcze masz kurwa blombę na karterze.
Jeszcze przejdę.
Daj kierownik, dawaj tysiąc siedemset i...
Silnik z blombą. Nierozbierany.
Si no, silnik z blombą.
Jest blombą, no.
No. No.
Za jak to ładnie pukało.
No, pukało ładnie.
Nie ma lipy.
Dawaj, bo musiałem coś mieć do filmu. <laughs> Widzowie w komentarzach pytają mnie, <laughs> czy będzie deal.
I tutaj nawet dawali ten, nawet dawali.
No węgierskie miały tabliczkę zamianową, tak, to się zgadza.
Panie Przemku, taki show zrobił. Ludzie się zeszli. Tylko klient płacić nie chce.
Nie no, ja bym kupił, ale no.
Już jesteśmy na ja bym kupił, jest dobrze. Gdzie znajdziesz taniej w lepszym stanie?
Jeszcze na chodzie.
Jeszcze na chodzie.
Co już, kurwa, Gary?
I za me- mechanika nie musisz płacić, nie masz tak dobrze jak ja.
Silnik z plombą.
Moi drodzy, niestety w nocy troszeczkę popadało. Przejście tutaj nie jest łatwe. Natomiast nie odgoniło to tłumu tych pasjonatów. Jest deal? A ja już o błocie mówił, a tu masz. Nie no. Który bierze?
Tu jest Peter.
To nie pozostaje mi nic innego, pieniędzy nie nagrywamy, bo YouTube nie lubi. Jak pogratulować nowej maszyny, wręczyć zwycięzcy piękną nalepkę. No i teraz masz pięćset do ceny więcej. <laughs> Gratulacje. Widzicie, moi drodzy, ja tutaj o show, o show, ja tutaj o błocie, a w międzyczasie znalazł się kupiec na Rometa Kadeta. Według mnie cena była bardzo, bardzo dobra. Czy my tutaj przejdziemy? Z moją masą nie będzie łatwo. Ale zobaczmy, co tutaj mają. Mają W S K za dwa tysiące sto złociszy. Ale coś tu grozi wybuchem, więc uciekamy. Ruch spory, nagrywać jest coraz gorzej, natomiast jest kolejna W S K. W S K jest w cenie cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złociszy. Mamy też motorynkę. Motorynka wprawdzie jest do renowacji, natomiast cena dość przyzwoita, cztery tysiące osiemset złociszy. Moi drodzy, tutaj koledzy, dzień dobry! Koledzy mają bardzo dużo tablic, ale mają też W S K sześćdziesiąt cztery, model, jak się nie mylę, za pięć tysięcy siedemset złotych. Muszę się pokręcić, bo ostatnio przed chwilą pokręciłem się przy kadecie i poszedł.
Kręcie.
Kręcę.
U nas można się kręcić, nie ma problemu.
Krę-, będę kręcił się do woli. Dobra, moi drodzy, co tu mamy jeszcze? W S K. W S K jest za cztery tysiące siedemset złotych. Też jako baza do renowacji. Sądząc po strzykawce, prawdopodobnie nawet odpalająca.
Kopnąć ci motorynkę?
No, ale jak idzie. A mówiłem, że warto brać? Pali od strzała.
Cóż więcej chcieć? Przyjść zakupić. Moi drodzy, promocja! Na hasło promocja dzisiaj kadet się sprzedał przed chwilą.
Plus, plus pięćset złotych.
<laughs> Nie no, nie będziemy dodawać.
Ale gaźnik jest oryginalny.
O, gaźnik zamiennik, ale wiesz, do odpalenia chodzi lepiej niż tak.
Chodzi lepiej niż oryginał.
Czasem tak. Znam ten ból z odpalania M Z-ek. Dobra, śmigamy dalej.
Na razie.
Dzięki, bo nie nagramy. A tymczasem coś tu śmiga. Motoryna. Jest szansa, że przez błoto się przebrnie. Przebrnęła się. No może jakbym taką motorynkę nabył, to bym szybciej przez ten bazar się przedostał. Tak, nie doszedłem do połowy. Natomiast pogoda zaczęła dopisywać. Jest bardzo, bardzo ładnie. I żeby nie było, on go miał i sprzedał. <laughs>
Tak, miałem i sprzedałem.
A najważniejsze, że idzie uśmiechnięty. <laughs> Hej Wojtku, jak tam zakupy? Udały się?
No coś tam się tam nabyło.
Podobno to koło jest do komarka.
No nie do końca komarka, no może będzie do motoroweru.
Zwanego Żak.
No żagryś.
Ja już, ja już pana poznałem, ja już pana wiem.
Tak?
<laughs> Tak. Ja już, ja jeszcze panu się tyle nauczyłem.
Dosyć ładne. Ciągną go po pocie.
Elegancko. Będzie do tego nowego Żaka.
Aha.
Andrzejowego.
O.
<laughs> Ale moi drodzy, tymczasem opuszczamy już motobazar, jest koło trzynastej. Tłumy się przerzedziły. Błoto zdążyło wyschnąć, my dobrze się bawiliśmy. Nawet nie myśleliśmy, że tak dużo dla Was nagramy. Mam dla Was do przekazania dwie ważne wiadomości, a mianowicie zapowiedź piątej rundy Mistrzostw Polski motocykli zabytkowych, która odbędzie się w miejscowości, a w sumie to w ośrodku Dębki Playa, ale o tym za chwileczkę opowie kolega Marcin. Natomiast też ważną wiadomością, którą chciałbym przekazać, którą przekazywałem już na mediach społecznościowych, czy również na naszym YouTubie, jest wiadomość o koledze Danielu, który w nieszczęsnym wypadku motocyklowym na M Z C stracił nogę, została mu noga amputowana. Daniel jest po kolejnej operacji. Moi drodzy, została uruchomiona zbiórka.
Są już sto dwadzieścia dwie wpłaty, także myślę, że też media troszeczkę to, nasz Facebook też również się do tego przyczynił, że tych wpłat jest więcej. Natomiast, moi drodzy, kwota, którą, którą potrzebujemy, już Wam pokazuję, o, jest tutaj, kwota, którą potrzebujemy, to jest sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, natomiast na tę chwilę jest trzynaście tysięcy siedemset pięć złotych, więc moi drodzy, jeżeli macie gest, jeżeli przysłowiowe piwko nie jest dla Was problemem, to proszę Was, żeby pomóc koledze, wiadomo, powrócić do normalności. Pieniążki są zbierane na rehabilitację oraz na protezę. Także moi drodzy, link do zbiórki znajdziecie w opisie, w komentarzu, a ja też na koniec puszczę Wam taki spot, który zrobiłem na Facebooka, żeby Wam pewną rzecz uświadomić, ale tak jak mówię, to na koniec filmu. A w tym momencie witamy kolegę Marcina Wójcika i kolega Marcin zapowie, zaprosi Was na rajd.
I chciałem wszystkich zaprosić na siódmą edycję Bałtyckiego Rajdu, która się odbędzie jedenastego września w miejscowości Dębki, na ośrodku Dębki Playa. Mam nadzieję, że Krystian z kolegami też dojedzie, też się będzie z nami bawił, będzie, się, będzie brał udział.
Ja będę na pewno, będzie na pewno Karol. Zobaczymy, kto jeszcze. Natomiast Negocjacje trwają.
Negocjacje trwają. Po całej Polsce, tak różne.
<laughs> Słuchaj, natomiast gdzie można się zapisać? Czy trzeba się zapisywać?
Zapisywać się można przez stronę P Z Motu, jest tam kalendarz imprez, poprzez przejście można się zapisać, natomiast noclegi trzeba rezerwować bezpośrednio na ośrodku Dębki Playa. Wszystkie informacje są na Facebooku, na naszej stronie Stowarzyszenia Pojazdów Zabytkowych Bałtycki Rajd.
Powiedz mi, ile już uczestników się zapisało?
W tej chwili jest zapisanych około dwudziestu paru uczestników.
Czyli tak, musimy się sprężać, żeby tych uczestników było jak najwięcej.
Jak najwięcej oczywiście. No ośrodek jest duży, ośrodek zresztą mamy z ośrodkiem uzgodnione, że jak będzie bardzo dużo, to będą po wsi, we, we wsi w koło będą wynajmowali pokoje, więc nie ma problemu. Tyle ile uczestników będzie, tyle będzie ugoszczonych.
E, impreza jest dwudniowa.
Impreza jest dwudniowa. Otwarcie biura rajdu jest czwartek jedenastego września o godzinie szesnastej. W piątek wyjeżdżamy na rajd po okolicach, po gminach e, Gniewino, Krokowa, Choczewo. Cały rajd jest w ogóle oparty na historii, historii ziem kaszubskich na kanwie filmu Kamerdyner. Film Kamerdyner pokazuje tą historię, tak, a my to chcemy pokazać, opierając się na tym filmie, chcemy pokazać. Na, I to jest mniej więcej około osiemdziesiąt do stu kilometrów rajdu będzie w piątek. Potem w sobotę będzie wyjazd do pała-, mamy w planach wyjazd do pałacu w Kłaninie, gdzie powinna się odbywać akcja filmu Kamerdyner. Tam będzie też prezentacja, będą pokazanie tych wszystkich i tak dalej. W sobotę po tym wszystkim konkurs elegancji i na końcu tradycyjny dla nas już jak zawsze wyścig na plaży równoległy motocykli.
No na to się szykuje bardzo Karol. To jest jego niespełnione marzenie z młodości pościgać się po piasku M Z-ką.
No. Ja mam, znam takiego jednego kolegę od nas tam z okolic, który też jeździ M Z-ką i który zawsze wszystkich objeżdżał, więc myślę, że rywalizacja, Marcin Konieczny, pozdrawiamy. Mam nadzieję, mogę, że mogę ten i my, Mam nadzieję, że rywalizacja będzie za, za dwie M Z-ki, więc będzie zawzięta rywalizacja i ciężka.
Powiedz mi jedno tylko, czy pogodę zamówiłeś?
We wszystkich możliwych partiach, we wszystkich możliwych kościołach i u wszystkich po kolei sekretarzy, sekretarzy w koło zamawialiśmy pogodę.
No to moi drodzy, jedenastego września widzimy się w Dębki Playa.
Nie Dąbki, a Dębki, bo to jest drobna różnica, drobne czterysta kilometrów.
No to serdecznie wszystkich zapraszamy.
Zapraszamy.
Motocyklizm to piękna pasja, zwłaszcza kiedy łączysz go z motocyklami zabytkowymi marki M Z. To chyba coś, co dotknęło każdego z nas, każdego M Z-ciarza. Dotknęło również naszego kolegę Daniela. Jednakże są w życiu chwile, kiedy w jednej sekundzie zmienia się wszystko. Te chwile to wypadek. dwudziestego drugiego maja tego roku około godziny dwudziestej pierwszej Daniel jechał swoją M Z-ką na przejażdżkę i wtedy mężczyzna obcej narodowości wyjechał mu na czołówkę. Doszło do wypadku. Po Daniela przyleciał helikopter. Udało się go ocalić, udało się go uratować, natomiast nie udało się uratować jego nogi, doszło do amputacji. W momencie, kiedy to nagrywam, Daniel jest już po kolejnej operacji. Wiemy, że będzie potrzebna kosztowna rehabilitacja, wiemy też, że będą potrzebne pieniążki na protezę. Kolega to również pasjonat, M Z-ciarz, zlotowicz i na prośbę M Z Klub Polska postanowiłem przyłączyć się do zbiórki. Ja już swój grosik wpłaciłem. Gdybyście wy chcieli wpłacić, to oczywiście zbiórka znajduje się w linku poniżej. Moi drodzy, jak to się mówi, przysłowiowe piwko mniej, a miejmy nadzieję, że kolega wróci do pełnej sprawności, czego ja mu życzę. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, i tym oto sposobem kończymy wizytę. O właśnie, głośnym sposobem kończymy wizytę na poznańskim Motobazarze. Panie Wojtku, jakieś ostatnie słowo dla widzów?
Do zobaczenia.
No i to mi się podoba. Pogoda dopisała, zakupy były.
Tak jest.
Mamy dla was, e, nagraliśmy dla was materiał, który właśnie obejrzeliście, więc do zobaczyska.